Witam serdecznie, ja z tej strony oczywiście Coxbell. W dzisiejszym odcinku pokażę wam fajną mapeczkę, która daje, da wam całkiem sporo expa. Możecie na niej awczyć y, ile naprawdę chcecie, expa dostajecie naprawdę cały czas, cały czas, cały czas. Y, ale to bez przedłużania. Y, bardzo bym prosił o subskrypcję i lajka. Y, bo bardzo potrzebuję, czy po, po prostu bardzo chcę te subskrypcje mieć. Ale dobra, zaczynamy. Mapka się nazywa S jeden V jeden Building Fix, ale nieważne. Dajecie sobie prywatną, oczywiście kod do mapy. Będziecie mieli w opisie, ale tutaj też macie na górze kod wyspy zero cztery siedem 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 dziewięć trzy trzy pięć dziewięć sześć, więc gramy. I pokażę wam, mm, co tam trzeba zrobić. To jest bardzo proste, bo to, to jest bardzo proste po prostu. Ja, ja wbiłem na tej mapie, właśnie widzicie, jaki mam właśnie teraz poziom. dwudziesty drugi już, a za chwilę dwudziesty trzeci, więc <clears throat> jest dobrze. Dobra. Niech się tam to ładuje. Dobra, ładuje się, proszę. Dobra. Skoro nas już czytało, ee, to uruchamiamy sobie giereczkę. Gdy tam się uruchomi właśnie takowa giereczka, to musicie właśnie odczekać sobie, już wam pokażę ile. trzy, dwa, jeden, go. No i tu jeszcze dziesięć sekund, no dziesięć sekund, tak można powiedzieć. I dobra, gdy już tu jesteście, to weźcie sobie jakieś bronie. Ja polecam bardzo minigana. I już koło tych automatów tutaj, gdzie tu udrodzicie, to właśnie idziecie sobie tutaj, gdzie jest spawn left, czyli właśnie na lewo. I tutaj macie takie kuleczki, to macie tutaj automaty i macie taki przycisk i wiecie, czy teleport.
Jesteście już, jesteście w czymś takim. I macie A F K X tutaj. Klikacie sobie i on się już nabija. I czekacie też właśnie z trzydzieści minut, yy, żeby tutaj odblokować sobie też expa. Dostajecie chyba w tam dziesięć albo dziewięć tysięcy expa. I ogólnie pole-, to, to działa tylko na prywatnej, bo jak jesteście na publicznej, to nie możecie sobie tego wziąć. To możecie to kliknąć, ale tam wam to nic nie daje, więc też zabijacie sobie kuraki. To nie, to dostajecie troszkę expa i też właśnie takie coinsy. I właśnie za takie, za takowe coinsy możemy sobie właśnie też wymieniać te coinsy na X P K. Tutaj też właśnie mamy wędkę. Łowimy sobie metal tutaj. Po prostu pokażę wam, jak to tutaj. Macie wędeczkę. Zabieracie. I tutaj jak już macie na przykład pięćdziesiąt, to taki, to, to możecie sobie very large expense możecie. Po, po, polecam po prostu, polecam. Taką mapeczkę, bo tu też macie bociki do zabijania. Każdego takiego bocika. Chcecie? Chyba pięć, nie, ja dostałem więcej. I tak, ale polecam w ogóle mapkę, bo to też macie takie pomidorki do bicia. Oczekujecie właśnie ten timerek, żeby... Żeby... Żeby te pomidory właśnie też podblokowały. Czekajcie. I tutaj też czekacie właśnie, tutaj ja już mam siedem minut. Muszę czekać, żeby to się odblokowało coś takiego. trzy tysiące expa, to jest to, to do, dostaję ja, przynajmniej. Ja się polecam takową mapkę, bo fajnie się to zarabia. Właśnie taką raz zobaczyłem. Teraz właśnie grałem z kolegą, to kolega mi taką polecił. A my, tylko że smutne jest to, że kolega nie wiedział, że, że to można tak, tak sobie awczyć expa. Dopiero ja tu weszłem na prywatnej, gdy mm, grałem po prostu solo, to sobie tu weszłem i zobaczyłem to, więc polecam taką mapeczkę. Grałem naprawdę chyba już od... Powiem wam, że grałem już tutaj od trzech sezonów tą mapkę, więc... Bo w sezonie, w sezonie rozdział czwarty, sezon pierwszy, sezon drugi, rozdział czwarty, no i właśnie ten sezon, no to wiecie. Widzicie, mam już pięć tysięcy, więc polecam. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że spodobał wam ten film i ta ogólnie mapeczka. No i co, dajcie suba i lajka. Bardzo bym was bardzo, bardzo prosił. I co? Na razie.
Na razie, na razie. Ale jeszcze taką mam właśnie informację przy tym moim na razie, że będzie edit kanału, bo ja, ja już to mówiłem, ale wiecie po prostu, że gdy ktoś nie, nie chce mu się oglądać poprzednich filmów, akurat jest na tym filmie, no to po prostu mówię, że będzie taki edit kanału, że nowa nazwa, profilowe i banery, więc ja to zrobię dziś za niedługo. Więc to, to by było na tyle w tym odcinku. Na razie.